Jeśli to wiadomość dla Ciebie, rozpoznasz to po tym, że emocje wychodzą na powierzchnię, że jesteś w jakimś krytycznym momencie. I wiadomość jest taka, że to dzieje się dlatego, by stawić temu czoła. Jeśli sam, sama nie potrafisz, poszukaj wsparcia. Porozmawiaj z kimś bliskim. Tak naprawdę nie jesteś sam, nie jesteś sama. To w porządku prosić o pomoc, to w porządku nie radzić sobie. Pozwól innym pomóc sobie. Jest tu potrzeba zmiękczenia, większej delikatności, łagodności, przede wszystkim wobec siebie. Zastanów się, czy jest coś, jakaś uraza, jakaś uwięziona złość, żal wobec kogoś lub wobec siebie, której wciąż się trzymasz, którą wciąż trzymasz w sobie. Tutaj wybaczenie może pomóc Ci ruszyć z miejsca. Może to być ten pierwszy krok, by się uwolnić, by odblokować energię. Wybaczenie przeniesie Cię w inne miejsce. Sprawdźmy, czy coś jeszcze nam się tu pokaże. Tu to przebaczenie przeniesie Cię w miejsce radości, w miejsce, gdzie będzie możliwość bliskości z innymi, będzie możliwość świętowania, zabawy. I ta karta mówi mi, że są osoby, które chcą Ci pomóc. Są jakieś bratnie dusze blisko Ciebie, czy to w rodzinie, czy w przyjaźni z innymi. Karta Sprawiedliwości mówi mi o tym, że wybaczając odetniesz tą negatywność ze swojego życia, uwolnisz się. Korzystając z okazji, zapraszam Cię na moje sesje, w których w bezpiecznej przestrzeni zajmujemy się, zaopiekowywujemy się emocjami.